Wciągnięcia gościa do pleców, a do pleców, do zajścia na plecy i do punktowania. Pierwsza rzecz, jeżeli przeciwnik jest w żółwiu, zwróćcie uwagę, że teraz Kuba jest w takiej pozycji, że bez problemu mogę kolanem wjechać i go skontrolować, docisnąć, tak gdzieś pracować z nim. Jeżeli on się bardziej zamknie, czyli zbliży się, to jest większy problem, żeby wjechać. Co w tym momencie robimy? Pracujemy moim kolanem, tak? Czyli też tu kontrola, mogę go złapać za jego kołnierz, mogę go tu za kimono złapać i wjeżdżam moim kolanem tu pod jego brzuch, robię sobie miejsce. Zwróćcie uwagę, że wjeżdżając tym kolanem, zrobiłem znowu, otworzyłem go i dałem możliwość dalszej pracy, tak? Jeżeli zamknięty, tak jak mówię, tu praca, kolano wjeżdża, robię miejsce sobie, tak? Zrobiłem sobie miejsce, pracuję. Teraz co robię? Ręka wchodzi pod brzuch, druga ręka wchodzi pod szyję, łapię klamrę zapaśniczą i teraz zamieniam nogi, przeskakuję nogami na drugą stronę. Tu, hop, hop. Wciągam go do żółwia. Jeżeli mamy kimono, mogę tu wejść po kimono głęboko i pójść po duszeniu. Tak? Och. Jeszcze raz. Czyli tu pracujemy, łapię go, kolanem wjeżdżam, żeby było głęboko, noga z tyłu, stabilnie, dociskam go całym ciałem, tak? Mogę kołnierz złapać, wchodzę rękami pod pachę, pod szyję i teraz przeskakuję nogami. Zwróćcie uwagę, jak będę przeskakiwał. Zamieniam te nogi, hop, w ten sposób, żeby moja noga leżała tutaj pod jego piszczelem należąco, tak? W ten sposób. Czemu? Bo tu, jak go będę teraz ciągnął, to go nabieram na tą nogę, hop, i ta noga z tyłu bez problemu wychodzi. Jestem w stanie sobie tutaj po te duszenie pójść. Łapię za kołnierz głęboko, tu w ten sposób odsuwam się, dokładam rękę i zaciągam. Bardzo fajne, mocne duszenie, tak? Jeszcze raz płynnie, tu kontrola i teraz przeskakujemy, tak? Hop, hop, hop. I mamy, tak? Znowu kołnierz, tu odsuwam się, rękę zaciągam. Raz.